Katowice Airport to jeden z najdynamiczniej rozwijających się portów lotniczych w kraju. Tylko w ostatnim roku z usług pyrzowickiego lotniska skorzystało przeszło dwa i pół miliona podróżnych. Zanotowano również rekordową liczbę startów i lądowań samolotów. Z myślą o dalszym rozwoju ruchu lotniczego i komforcie obsługi statków powietrznych, dwa lata temu Górnośląskie Towarzystwo Lotnicze rozpoczęło realizację kompleksowego projektu rozbudowy i modernizacji infrastruktury lotniskowej i portowej. Jest to największa inwestycja w dotychczasowej działalności portu o wartości prawie dwustu sześćdziesięciu ośmiu milionów złotych. Projekt został podzielony na dwa zadania. Rozbudowę płaszczyzny postoju samolotów wraz z modernizacją trzech dróg kołowania oraz budowę nowej drogi startowej. W pierwszej kolejności przystąpiono do wybudowania piętnastu miejsc postojowych dla statków powietrznych oraz zmodernizowania trzech dróg łączących nowe stanowiska z pasem startowym. Wartość tego kontraktu to osiemdziesiąt jeden milionów złotych. Prace przy rozbudowie infrastruktury liniowej rozpoczęły się w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku i trwały dwa lata. W początkowym etapie wyburzono starą powojskową płytę postojową numer dwa. Wykonano również liczne prace ziemne związane z przygotowaniem powierzchni gruntu do dalszych robót, począwszy od odhumusowania poprzez korytowanie. Przeprowadzono też szereg prac, które zapewnią właściwe funkcjonowanie rozbudowywanej infrastruktury. Prace te związane były między innymi z budową systemu odwadniającego kanalizacji teletechnicznej i energetycznej. Znaczącym zadaniem była budowa dwuipółkilometrowej kanalizacji deszczowej, której koszt stanowi około trzydzieści procent wartości całego kontraktu na roboty budowlane. Specjalistyczna infrastruktura kanalizacyjna, wyposażona między innymi w urządzenia służące do wychwytywania ewentualnego wycieku paliwa lotniczego, spełnia najbardziej rygorystyczne standardy ochrony środowiska. W celu zapewnienia najwyższej jakości wbudowywanych materiałów konstrukcyjnych oraz usprawnienia prac przy układaniu blisko stu pięćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych nawierzchni płyty postojowej oraz dróg kołowania, na terenie lotniska uruchomiono węzeł betoniarski. W węźle wytwarzana była mieszanka betonowa przeznaczona do budowy nowych nawierzchni lotniskowych. Płaszczyzna postoju samolotów składa się z czterech warstw konstrukcyjnych: z warstwy stabilizacji podłoża, warstwy odsączającej i mrozoochronnej oraz dwóch warstw z betonu cementowego.
Równolegle do budowy płyty postojowej prowadzone były prace przy modernizacji trzydziestu dziewięciu tysięcy metrów kwadratowych dróg kołowania E jeden, E dwa i D i przystosowaniu ich do obsługi szerokokadłubowych samolotów wielkości jumbojeta. W tym celu poszerzono wcześniejszą infrastrukturę, wykonując przy tym szereg prac ziemnych. Wybudowano między innymi nową kanalizację deszczową, energetyczną, teletechniczną, niezbędną między innymi do montażu nowoczesnego systemu nawigacyjnego. Umożliwia on bezpieczne prowadzenie samolotu po nowych płaszczyznach przy trudnych warunkach pogodowych, ograniczających widzialność nawet do trzystu pięćdziesięciu metrów. Aby móc zapewnić pełną funkcjonalność lotniska w okresie trwania inwestycji, przebudowa dróg kołowania odbywała się etapami. W pierwszej kolejności oddana została do użytku zmodernizowana droga kołowania D oraz skrzyżowanie dróg D z E. Pierwszy samolot kołował tą drogą po niespełna szesnastu miesiącach od rozpoczęcia prac budowlanych. Po dwóch latach trwania prac budowlanych Międzynarodowy Port Lotniczy Katowice zyskał blisko piętnaście hektarów nowych nawierzchni lotniskowych. Na liczącej sto dziesięć tysięcy metrów kwadratowych nowej płycie postojowej stacjonować może jednocześnie trzynaście średniodystansowych statków powietrznych. Dzięki temu Katowice Airport może pomieścić prawie sto procent więcej samolotów niż dotychczas, co znacząco zwiększa możliwości operacyjne portu. Rozbudowa płaszczyzny postoju samolotów wraz z modernizacją dróg kołowania zrealizowana została w ramach projektu pod nazwą Port Lotniczy w Katowicach – rozbudowa i modernizacja infrastruktury lotniskowej i portowej. Inwestycja ta jest współfinansowana przez Fundusz Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Program ten obejmuje znaczące projekty realizowane w najważniejszych sektorach gospodarki, które mają kluczowe znaczenie dla rozwoju Polski. Wartość dofinansowania przedsięwzięcia wyniesie połowę kosztów kwalifikowanych inwestycji.